Ewangelia według świętego Łukasza. Gdy Jan nauczał nad Jordanem, pytały go tłumy: cóż mamy czynić? On im odpowiadał: kto ma dwie suknie, niech się podzieli z tym, który nie ma, a kto ma żywność, niech tak samo czyni. Przyszli także celnicy, żeby przyjąć chrzest, i rzekli do niego: Nauczycielu, co mamy czynić? On im powiedział: nie pobierajcie nic więcej ponad to, co wam wyznaczono. Pytali go też i żołnierze: a my co mamy czynić? On im odpowiedział: na nikim pieniędzy nie wymuszajcie i nikogo nie uciskajcie, lecz poprzestawajcie na waszym żołdzie. Gdy więc lud oczekiwał z napięciem i wszyscy snuli domysły w swych sercach co do Jana, czy nie jest Mesjaszem, on tak przemówił do wszystkich: Ja was chrzczę wodą, lecz idzie mocniejszy ode mnie, któremu nie jestem godzien rozwiązać rzemyka u sandałów. On będzie was chrzcił Duchem Świętym i ogniem. Ma on wiejadło w ręku dla oczyszczenia swego omłotu. Pszenicę zbierze do spichlerza, a plewy spali w ogniu nieugaszonym. Wiele też innych napomnień dawał ludowi i głosił dobrą nowinę. Oto słowo Pańskie.
Więc chcę powiedzieć, że mnie dotyka to słowo z drugiego czytania świętego Pawła. Mówi tak: a pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł, tutaj jest to tłumaczenie takie, przewyższa wszelki umysł, w hiszpańskim, miałem mszę w hiszpańskim misji, bo jestem tam, pracuję w hiszpańskiej misji jako proboszcz. Tam jest trochę inaczej, nie? Że pokój Boży, który przewyższa wszelkie sądzenie. Sądzenie. I to mi się bardzo podoba to tłumaczenie, bo widzę, że kiedy ja mam swoje walki i swoje upadki, kiedy nie zwyciężam pokusy, ale pokusa mnie zwycięża, to od razu przychodzi osądzanie. Żeby się osądzić, żeby się potępić, żeby powiedzieć, to już nie ma sensu, żeby nie wracać do Chrystusa. I dlatego bardzo mi pomaga to, co mówi święty Paweł. <clears throat> Pokój Boży, który przewyższa wszelki sąd. Bo rzeczywiście, kiedy nie zamykam się na Chrystusa, kiedy do Niego wracam i mówię, no po ludzku to nie ma sensu, bo tyle razy już postanawiałem, że wygram, a przegrywam. I Chrystus zawsze mówi, no ale no okej, twoje postanowienia to twoje postanowienia, robisz czasami takie postanowienia nie na miarę twoich sił, Ale ważne jest to, że wracasz do mnie. I wtedy mój pokój rzeczywiście może wejść w twoje serce i mój pokój jest większy niż całe to <clears throat> autosądzenie i tak zwana autodestrukcja, bo tak naprawdę to sądzenie prowadzi do autodestrukcji, do tego, żeby przestać się spowiadać, przestać walczyć i po prostu już się rzucić w ten świat, w pragnienia tego świata, w pożądliwości tego świata i już nie wracać do Chrystusa, tylko tak właśnie żyć po światowemu i stać się takim cynikiem, który mówi, a mi to już wszystko jedno, mam to w nosie wszystko, nie? Więc widzę, że warto wracać do Chrystusa. Dobrze, tym chciałem się podzielić, bo zdaję sobie z tego sprawę, <clears throat> że potrzebujesz tego, żeby trochę wejść do mojego serca, żeby zobaczyć, kto to jest ten, co do ciebie tutaj mówi, że to nie jest jakiś twardziel duchowy, jakiś święty, nie wiadomo co, że mam swoje upadki, swoje grzechy, swoje zniechęcenia, ale jak na dzisiaj jeszcze Chrystus ten pokój, który przewyższa te moje autosądzenie, jeszcze wlewa do mojego serca. Dobrze, to przygotowujemy się, to jest ta, można powiedzieć, ta niedziela, tak jak mówił ksiądz proboszcz na początku, Gaudete, czyli radości, bo już blisko jest ten Jezus Chrystus. Ja oczywiście do 17, jak wiecie, do 17 grudnia Kościół nas zachęca, żebyśmy przygotowywali serca nie na Boże Narodzenie, czyli kolejne Boże Narodzenie, tylko do 17 grudnia Kościół uczy nas i zaprasza, żebyśmy się przygotowywali na Jego powtórne przyjście, to znaczy na koniec świata. A wiecie o tym, że koniec świata dla ciebie to będzie jak umrzesz. Się skończy świat dla ciebie, nie? Ja teraz odprawiałem mszę, tacy prosili mnie, bo tam w Kolumbii zmarła taka dziewczyna, która walczyła z chorobą i przedwczoraj umarła już, koniec, nie? Skończyło koniec świata. Dla niej nastąpił koniec świata. Dzisiejsza niedziela jest radujcie się, bo Pan jest blisko. Ja na przykład nie wiem, czy gdyby teraz stanął anioł tutaj i powiedział, no Nikos, raduj się, bo w poniedziałek spotkasz się z Panem. Czyli w poniedziałek umrzesz. No to ja nie wiem, czy ja bym się radował, nie? Pewnie szczęka by mi opadła na dół i bym powiedział, może byśmy coś utargowali <laughs> jeszcze trochę czasu, bo nie czuję się taki gotowy, nie? Bo to ja to rozumiem. Dlatego dzisiaj przychodzi Chrystus i mówi Tobie bardzo ważną rzecz w tym pierwszym czytaniu, które czytaliśmy z Sofoniasza. Mówi tak: podnieś radosny okrzyk Izraelu. Pierwsze słowo Izraelu jest bardzo ważne. Ciesz się i wesel z całego serca, córo Jeruzalem. Izrael, Jerozolima. Bardzo ważne dwa określenia. Dlaczego? Dlatego, że musisz wiedzieć, że Izrael i Jerozolima przedstawiają Ten lud izraelski, który zawsze był przeciwko Bogu. Zawsze się buntował. Bóg zrobił 10 plag. Jak zaczynał te plagi robić, to oczywiście wszyscy mieli pretensje, bo faraon zaczął im dociskać śrubę. I wszyscy mieli pretensje do Mojżesza, po co nam te plagi? Mojżesz mówi, ale to Bóg przygotowuje nasze uwolnienie, a mamy w nosie to uwolnienie, my nie chcemy żadnych plag, bo faraon nam dociska śrubę. I przy ostatniej pladze, jak wiecie, ta ostatnia plaga to była śmierć pierworodnych, faraon oddał pokłon Izraelowi i powiedział: wychodźcie stąd, ja wam dam pieniądze, wszystko, bo wszyscy poumieramy, wszyscy poumieramy. Pierworodnie synowie umarli i faraon i wszyscy Egipcjanie powiedzieli: damy wam wszystko, co chcecie, kryształy, złoto, szaty. I tak się stało, że obdarowali Izraelitów, powiedzieli: szybko wyjdźcie, bo wasz Bóg nas wszystkich pozabija. No i wtedy Izraelici oczywiście byli zadowoleni, mówili: o, ale jesteśmy panami sytuacji, ten Bóg jest super, nie? Ale później stają przed Morzem Czerwonym, z tyłu faraon naciera, bo zmienił zdanie i już przeklinają Boga, przeklinają Mojżesza, mówią: chodźcie, zabijemy Mojżesza, wracamy do Egiptu, poddamy się faraonowi, dalej będziemy niewolnikami, ale nie chcemy teraz ginąć przez te rydwany rozjechani. Później przeszli Morze Czerwone, Bóg im otworzył to Morze Czerwone, się cieszyli, zalał Egipcjan, ale później, dzień później już mieli problem z wodą, mieli problem z jedzeniem i już przeklinali Boga, przeklinali Mojżesza, chcieli go zabić wiele razy. Więc Izrael i Jerozolima to są synonimy tych właśnie ludzi, którzy zawsze byli nieposłuszni Bogu. Czyli kogo? No, czyli mnie i ciebie. Ile razy masz pretensje do Boga? Ile razy sprzeciwiasz się Bogu? Ja, proszę księdza, ja się nigdy nie sprzeciwiam Bogu. No tak, ale każdy grzech, który popełniasz, kiedy oddajesz złem za zło, kiedy kłócisz się z żoną i nie chcesz jej ustąpić. No zobaczyłeś, że ma rację kobieta, ale ty nie możesz jej ustąpić, bo wtedy co jest? Jak ty w ogóle spojrzysz, to za wstyd. Ustąpić kobiecie. Absolutnie. Nie? Albo ty, która sądzisz ciągle, nieustannie sądzisz swoją synową, nagle zobaczyłaś coś dobrego w niej, ale nie przyznasz tego jej, nie? Nie, bo synowa jest zawsze B. Ja to przepracowałem, bo moja mama świętej pamięci miała 5 synowych i żadna nie była dobra. Wszystkie były kiepskie. No bo kto będzie kochał tak synka, kto taką jajecznicę zrobi synkowi, jak nie mamusia, nie? No to jest oczywiste. Jaka synowa jest w stanie dorównać mamusi w czymkolwiek, nie? I tacy jesteśmy. I w tym momencie jesteś przeciwko Bogu. Jak to przeciwko Bogu, proszę księdza? No bo Bóg jest tym, który jest miłością. I On mówi dzisiaj w pierwszym czytaniu, mówi do ciebie i do mnie: raduj się, wyśpiewuj, córo syjońska, radośnie podnieś radosny okrzyk Izraelu. Czyli ty, który jesteś niewierny, ty, który tak często oddajesz złem za zło, który nie chcesz ustąpić, która masz ciągle tą pretensję, krytykę do twoich synowych, raduj się. Dlaczego mam się radować? Dlatego, że przychodzi ktoś, Kto chce się z tobą spotkać, bo On przynosi ze sobą miłość. Święty Paweł mówi, radujcie się w każdym czasie, nie? Jak można się radować w każdym czasie? Zawsze. Radujcie się zawsze w Panu. Jeszcze raz powtarzam, radujcie się. Kiedy spotyka cię coś przykrego, raduj się. Kiedy usłyszysz wiadomość, że ktoś z twojej rodziny zginął w Polsce w wypadku. No jak? Proszę księdza, ja mam się radować? Święty Paweł mówi, radujcie się zawsze w Panu. Bo on tego posmakował na własnej skórze. On, który miał w sercu nienawiść, nienawiść do chrześcijan, on, który ścigał tych chrześcijan i myślał, że to robi w imię Boga, nie? Myślał, że Bogu się to podoba, że on nienawidzi tych chrześcijan, ich niszczy. I w pewnym momencie spotkał Chrystusa pod Damaszkiem, kiedy chciał kolejnych ludzi do więzienia zamknąć i podpisać wyroki śmierci. I spotkał Chrystusa. I Chrystus pokazał mu, że go kocha. Mordercę. Że go kocha w tej sytuacji, w której on jest. I Szaweł, bo jeszcze tak się nazywał, Szaweł, po prostu został zdobyty przez tą miłość. 3 dni walczył, 3 dni nic nie jadł, nic nie pił, bo mówi, to jest niemożliwe, taka miłość nie istnieje, to jest niemożliwe. Jak można kochać złego człowieka takim, jakim ja jestem? I w końcu po 3 dniach poddał się. I mówi, dobra, zgadzam się. Zgadzam się na tę miłość. I stał się z mordercy, stał się tym, który przenosi tę miłość. Miłość Chrystusa, tą miłość, która ma się objawić już niedługo w tym kolejnym Bożym Narodzeniu. W czym objawia się ta miłość? Że Chrystus rodzi się w nędzy. On mógłby jako Pan, mógłby się urodzić albo w normalnym domu, albo w pałacu. Nie było problemu dla Chrystusa. Ale On chciał się urodzić w nędzy, jak zwierzę w żłobie. Ze względu na ciebie. Bo widział, że ta nędza twoich grzechów, ta nędza twojego języka, ten język, nie? Jak żmii, ck, tak szybko idzie, tak szybko reaguje ten język. Język jest gorszy od noża i od miecza, i od karabinu maszynowego. Bo karabin maszynowy zabija człowieka i koniec. Język sprawia, że człowiek, bardzo często ten język sprawia, że człowiek traci poczucie swojej wartości. Że człowiek czuje się zdruzgotany. Że człowiek, i to jest gorsze od śmierci fizycznej, że jak ty językiem niszczysz drugiego człowieka, sprawiasz, że ten człowiek nie ma o sobie dobrego mniemania, że ten człowiek wchodzi w nienawiść, w gniew. Język jest straszny. I ten język sprawia, całą nędzę. I Chrystus mówi, ale ja chciałem urodzić się w nędzy, żebyś nie miał wątpliwości, że ja do Ciebie chcę przyjść. I w tę niedzielę trzecią chcę do Ciebie przyjść, chcę wejść do Twojego serca, dlatego też spowiadamy. Dzisiaj od 8 spowiadałem w Diren też. Kolejka była, Bogu dzięki. W moim kościele hiszpańskim niestety kolejki nie ma. Zapraszam do tej spowiedzi świętej, ale kiepsko się spowiadają. I Chrystus chce do Ciebie przyjść, chce Ci powiedzieć, naprawdę nie gorszy się Twoją nędzą. Moja miłość jest mocniejsza. I wiesz, dlaczego to jest takie bardzo ważne? Dzisiaj czytałem świętego Augustyna, komentarz do tej Ewangelii, gdzie on podkreśla tą ostatnią część Ewangelii, nie? Gdzie Jan mówi, że przychodzi Mesjasz, który ma wiejadło w ręku i plewy będą spalone w ogniu, ziarno zebrane do spichlerza. I ten Chrystus, i on mówi, święty Augustyn podkreśla taką rzecz, że że ten chrzest Duchem Świętym i ogniem, o którym mówi święty Jan, że ten chrzest Duchem Świętym i ogniem u jednej osoby spowoduje radość, u innej osoby spowoduje smutek. Od czego to zależy? Zależy od dzisiaj. Kiedy ten ogień przyjdzie do ciebie w chwili twojej śmierci, albo jak wszyscy doczekamy końca świata, to ten ogień albo cię uraduje, albo ten ogień cię zasmuci. A to zależy od dzisiaj, od tego teraz. Czy przyjmiesz tę miłość? Czy przyjmiesz miłość, która już teraz chce wejść do ciebie jak ogień i chce wypalić te wątpliwości? Chce wypalić tą całą twoją nędzę. To, że źle o sobie myślisz, bo ten, który plotkuje, ten, który źle mówi o innych, to robi tak, dlatego, że przede wszystkim o sobie źle myśli. A nie, czy ksiądz zgłupiał? Nie, to właśnie ci, co plotkują, to właśnie o sobie dobrze myślą. Jest mi bardzo przykro. Ten, który źle mówi o innych, to tak robi dlatego, że przede wszystkim o sobie źle myśli. I to jest człowiek, który kiedy umiera i widzi, że źle mówił o innych, mówi: ja zasługuję na potępienie, bo źle mówiłem o innych. Jak trzeba iść do piekła, to idę do piekła. Kein problem, jak to mówią tutaj. Kein problem. Chylę jest chylę. Tak reaguje człowiek, który źle mówi o innych. Później nie ma problemu, żeby źle postąpił sam ze sobą. Dlatego przychodzi Chrystus dzisiaj do ciebie i mówi: tyle razy mówiłeś źle o innych. Tyle razy plotkowałeś, tyle razy tym językiem zabijałeś. Przyjmij dzisiaj moją miłość, bo moja miłość ma moc wypalić całą tę nędzę w tobie. Moja miłość ma moc dać tobie dzisiaj To zaufanie, że ostatnie słowo należy do mojego przebaczenia, do mojej miłości, nie do Twoich grzechów, nie do Twojego złego mówienia o innych. I że kiedy umrzesz, jest szansa na to, że możesz pójść do nieba, nawet bez czyśćca. Żebyś tylko przyjął moją miłość dzisiaj, tu i teraz. To nie chodzi o to, żebyś teraz już wyszedł z kościoła i powiedział, już więcej nie będę grzeszyć. Kto tak mówi, to po prostu jest głuptasem i głuptaską. Bo grzeszyć będziemy do końca życia. I ja, i ksiądz proboszcz, i papież Franciszek, i papież Jan Paweł II grzeszył do końca życia. Wszyscy jesteśmy słabi. Po grzechu pierworodnym wszyscy jesteśmy przetrąceni. Ale Chrystus przychodzi i mówi Tobie, pozwól, żebym dotknął Ciebie moją miłością. Bo moja miłość ma moc wypalić z Ciebie to kłamstwo starego człowieka, który jest w Tobie, to kłamstwo tego, że musisz za wszystko zapłacić po śmierci. Nie. Ja zapłaciłem, mówi Chrystus, tym, że urodziłem się w nędzy, jak zwierzę w stajni i tym, że na krzyżu umierałem jak ostatni nikczemnik. Przyjmij tę miłość dzisiaj. Nie bój się, bo ta miłość jest mocniejsza niż wszelkie Twoje grzechy, Twoje słabości. Odwagi zatem. Zapraszam oczywiście do spowiedzi świętej, póki jeszcze można, bo ja później muszę do Krefeld jechać. Mam o 17 mszę, ale póki co to zapraszam. Odwagi.